Jesteśmy tutaj przed Stołeczną Komendą Policji, ponieważ rozpoczynamy cykl kontroli poselskich, zarówno w tej komendzie, jak i komendzie głównej oraz Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. Dlaczego? Dlatego, że wczoraj doszło do sytuacji, które oburzyło większość opinii publicznej. Widzieliśmy o zdarzeniach, widzieliśmy zdarzenia, które do tej pory w ostatnich latach się nie pojawiały. Nie było tak wielu rannych, nie było tak dużo agresji, nie było też takiej dynamiki działań policji w negatywnym tego słowa znaczeniu. Chcemy wyjaśnić, czy rzeczywiście to rolnicy mieli tutaj udział w tych agresywnych sytuacjach, które się pojawiły, łącznie z poszkodowanymi. W naszej ocenie procedury, które powinny być zachowane, zaraz pan minister, pan, pan minister Paweł Szefernaker o tym powie, nie zostały dochowane. I mamy tutaj poważne wątpliwości, czy te zachowania policji nie wynikały z interwencji, z poleceń politycznych, z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Mamy takie podejrzenie, że zarówno prowokacje, jak i agresywne zachowanie policji wynikało z jasnych, konkretnych poleceń, że tak rolnicy mają być potraktowani, żeby ten protest, który wczoraj się odbył, był ostatnim protestem. Ja mogę tylko politycznie odpowiedzieć tyle, że z pewnością rolnicy się nie przestraszyli, będziemy stawali w ich obronie i będziemy wyjaśniali, dlaczego doszło do tego typu sytuacji. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, tydzień temu mieliśmy pierwszy protest rolników, pokojowy, który przebiegł bardzo spokojnie. Wczoraj mieliśmy kolejny protest, który przebiegał spokojnie do pewnego momentu. Kilkadziesiąt, jak nie kilkaset tysięcy osób brało udział w tym wydarzeniu i w pewnym momencie doszło do starcia jakiejś grupy osób z policją. Jesteśmy przekonani, że trzeba tę kwestię wyjaśnić. Pan minister Kierwiński wczoraj mówił o prowokatorach. W związku z tym chcemy dzisiaj rozstrzygnąć tą sprawę. To znaczy, po pierwsze, czy policja miała informację wcześniej, że może dojść do prowokacji? Jeżeli policja miała taką informację, czy przekazała tę informację organizatorom? Jakie działania policja podjęła, żeby nie doszło do prowokacji? Ponieważ rolą policji, która zabezpiecza tak, tego typu protesty, jest również doprowadzenie do tego, aby nie doszło do prowokacji. W związku z tym, szanowni państwo, pytanie, jakie działania podjęła policja, aby nie doszło do prowokacji. Na jednym z portali y, czytałem, że Policja weszła w tłum, żeby zgasić płonące ognisko czy płonące y, tam jakieś przedmioty. Pytanie, gdzie była straż pożarna? Czemu do takiego działania nie wykorzystano straży pożarnej, która wejście straży pożarnej w tłum jest całkowicie inaczej odbierane przez tłum, jak wejście policji w pełnym rynsztunku bojowym. Szanowni Państwo, kto podjął decyzję o tym, aby podejmować takie, a nie inne środki przymusu bezpośredniego? Pytanie, czy one były adekwatne? W naszym przekonaniu nie były adekwatne. Jest wiele materiałów w sieci, które pokazują, że rzeczywiście były takie działania z jakiej z grupy osób, która była w, w tłumie, które mogły mieć charakter prowokacyjny, ale rolą policji jest to, żeby te osoby wyłapać, żeby uniknąć tego typu wydarzeń, które miały miejsce wczoraj. Trzeba również wyjaśnić, ponieważ także w sieci się pojawiły filmiki, z których wynika, że policja zatrzymuje osoby, które nie dokonują żadnych działań. To znaczy, na jakiej, na jakiej podstawie policja zatrzymała osoby nieagresywne, skąd miała informację, czy miała potwierdzone, że to są osoby, które w jakiś sposób wcześniej podjęły działania agresywne, a jeżeli nie, to dlaczego zostały zatrzymane? Ile osób z osób, które zostały zatrzymane, otrzymało zarzuty wynikające z działań wczoraj? Jakie to są osoby, w sensie, czy to są rolnicy, czy to nie są rolnicy? Jest wiele pytań, na które trzeba dzisiaj odpowiedzieć. Jeżeli pojawiła się także policja z bronią gładkolufową, to dlaczego, na podstawie jakich informacji wcześniej powziętych przez policję, akurat w tym miejscu pojawiła się policja z, z bronią gładkolufową? Jest wiele pytań, które będziemy chcieli dzisiaj zadać. Chcemy dopytać również o kwestie związane z monitoringiem, ponieważ wiele z tych materiałów, które pojawiają się w sieci, są pocięte i chcielibyśmy otrzymać również pełen monitoring. W związku z tym jest wiele pytań. Ja chciałbym na końcu podsumować tylko tak. Tak wielu rannych, tak wielu rannych i tak wielu zatrzymanych nie było na tak dużych manifestacjach przez ostatnie lata. I pytanie, komu było na rękę, żeby doszło wczoraj do takiej sytuacji i rzeczywiście, czy było przyzwolenie polityczne na to, aby w taki, a nie inny sposób reagować na sytuację, która miała wczoraj miejsce pod Sejmem.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj w obronie rolników, ale też jesteśmy świadomi tego i stajemy również murem za mundurem i uważamy, że do tej pory policja nie miała żadnych wątpliwości, jak działać w tego typu sytuacjach. Znała procedurę, wiedziała, jak reagować, wiedziała też, jak działać z prowokatorami. Te działania wczoraj odbiegały od tego standardu, który widzieliśmy wcześniej. Dlatego szukamy tutaj wątków politycznych i podejrzewamy, że właśnie zlecenia polityczne doprowadziły do tego, że policja była pod presją działania agresywnego, była pod presją takiego pokazu siły, żeby rolnicy czuli się zaszczuci, żeby rolnicy czuli się w obawie przed kolejnym protestem. My z pewnością będziemy tę sprawę wyjaśniać, wchodzimy na kontrolę, będziemy o tym informować. Nasi koledzy za chwilkę wchodzą do, do tych jednostek dodatkowych. Łącznie, wspólnie później podsumujemy te prace dzisiejsze na konferencji w Sejmie, wspólnie już wszyscy interweniujący. Dziękuję bardzo.